Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Grochowicz-Dziuba. W klinice zajmuję się leczeniem Państwa dzieci. Dzisiaj chcielibyśmy przedstawić krótki filmik pokazujący leczenie w sedacji wziewnej. Zapraszam do oglądania i do zobaczenia w klinice.
Dzień dobry, nazywam się Klaudia Kołodziejczyk. Moja córka Alicja była leczona w klinice Royal Dental w Rybniku. Wcześniej Alicja bardzo bała się dentystów, jednak dopiero tutaj po wizycie u doktor Katarzyny Grochowicz-Dziuby była bardzo zadowolona. Doktor Kasia jest naprawdę przemiłym stomatologiem z bardzo dobrym podejściem do dzieci. Córka wyszła bardzo zadowolona z wizyty. Po przyjściu do kliniki zostałam poproszona o wypełnienie ankiety medycznej dotyczącej mojej córki. Później pani asystentka zaprowadziła nas do gabinetu, swoją drogą do gabinetu bardzo przyjaznego dla dziecka, przystosowanego do przyjmowania właśnie małych pacjentów. Tam pani doktor Katarzyna zauważyła, że moja córka bardzo się stresuje wizytą i zaproponowała nam leczenie w sedacji wziewnej, czyli tak zwany gaz rozweselający. Skorzystałyśmy z tej opcji, córka była bardzo, bardzo rozluźniona i bardzo zadowolona. Serdecznie polecam leczenie Państwa pociech u pani doktor Katarzyny Grochowicz-Dziuby. Jest to wspaniała specjalistka z bardzo dobrym podejściem do dzieci. Zachęcam do skorzystania z usług pani doktor Kasi.